A więc ostatnie przygotowania i za chwilę wprowadzamy tutaj brojlery w jedno pomieszczenie, a potem jeszcze do drugiego pomieszczenia. I tutaj pomieszczenie numer 2 przygotowane również. No i znowu w tym roku kupiliśmy 21 brojlerów Kalimero. Ja już od razu rozdzieliłem je na dwie grupki, 11 i 10. No i teraz tylko trzeba karmić, zabezpieczać wodę, no i wierzyć, że wyrosną jak najbardziej. No i tutaj grupka numer 2. W drugim jest 11, tutaj jest dziesiątka brojlerów Kalimero. A kaczki nadal siedzą. Tutaj jedna, a tutaj druga. Tutaj widzicie, że siedzą już dwie na jednym gnieździe. Zobaczymy, czy w ogóle coś z tego będzie. Sporo jest jajek. Na razie nic się nie wykluło. A tutaj młode nioski już w nowym lokum. Na razie nie wypuszczam, żeby się przyzwyczaiły.